Cześć, witajcie w trzecim odcinku z serii Slenderman Shadows, czyli Strach z Angarem. Dzisiaj sobie przejdziemy mapkę o nazwie Elementary. Żeby nie przedłużać, od razu zaczynamy.
Ring around the rosy, pocket full of posy.
Fuck. Nikt mi nie powiedział, że będę śpiewać.
Ashes, ashes, we all fall down.
What the fuck? Huh, grubo. Dobra, okej. 8 beers, <laughs> piw. 8 miśków. Okej, wow. W ogóle nie skojarzyłem, że jest ten wstępniak muzyczny, piękny. Na pewno nie na rozluźnienie sytuacji. Och, jesteśmy w szkole Elementary, czy coś takiego. Nie wiedziałem, że to jest z polskiego szkoła. Okej. No proszę bardzo, przez granie się uczymy. Więc gry to nie tylko zło. Chociaż przyznam, że ta gra to poniekąd zło. Mamy pierwszego miśka. Haha! Hip hip hura! Boję się go sięgnąć. Bo zaraz będzie dun dun dun. Ale cóż. A, jest to dun. Kurczę. Chciałbym zdobyć 5 karteczek. Znaczy 5 karteczek. Mogę sobie zdobyć nawet 60 karteczek, a i tak to mi nic nie da. Trzeba znajdywać miśki. Chciałem zdobyć 5 miśków. O, w dupę, pusta... A nie, już myślałem, że pusta klasa. Ach. Swoją drogą. Na cholerę komu tak wielka szkoła. Powiem wam, że z takich technicznych rzeczy, dopóki nic się na razie nie dzieje, z technicznych rzeczy to bardzo mi przeszkadza. Zaczęło mi to bardzo przeszkadzać. O, jest misiek. Moja klawiatura. Mam głośnik dosyć blisko. Chociaż wiecie co? Może spróbujemy go przestawić. Chociaż nie, teraz nie. Teraz muszę być cały czas w biegu, żeby Slenderman mnie nie dopadł. Muszę trochę pokombinować, jak go ustawić, żeby było dobrze. O, jest. Okej, pójdźmy tędy. To jest jakiś taki główniejszy korytarz. I nie rozglądajmy się na boki. Jak ja się cieszę, że już skończyłem szkołę.
Oh, the fuck is going on? Co to jest? Baba od polskiego. Fuck! Znowu! Ha! Zapal się, zapal się, zapal się, proszę cię, nie no, na spokojnie. Dobra. Kurde, którym to było? Okej. Ja jebie! Nie lubię tego. Nie lubię tej gry, nie lubię tej gry. Fuck. No nie gaśnij. Jezu, co to było? O, w dupę. Nic nie jest? Dobra, mniejsza o to. O, w dupencję, o, w dupencję. Jest misiek. <clears throat> Jest misiek i jest kupa w gaciach. <laughs> Dobra. Trzeba się zawrócić! O nie! 3 na 8. 3 na 8, proszę bardzo, żaden wyczyn. Powiem wam szczerze, zawsze mam 3 na 8. Jezu. Jezu, jak ja tego nie lubię. Boję się, no naprawdę, autentycznie, ludziska, boję się. Och, to jest tylko gra. Kolejny misiek, pobijemy Jezusie! Widzieliście to, widzieliście to, widzieliście to, widzieliście to. Tam jest to gówno o imieniu Slender. Wow. Jest tam. O, ale tam jest też misiek. Trzeba wykombinować tak, żeby go nie było. Więc zrobimy taki myk. Jezu! Nie! Idź stąd! Idź stąd! Fuck! Shit! Wow. Oczywiście 3 na 8. Powinienem tą serię nazwać 3 na 8. Oh. Jeszcze raz. Dobra. Och. Zawsze musi być te 3 na 8. Dobra, wiecie co? Spróbujemy przestawić mikrofon. Oho. Mniej więcej na środek. Mam nadzieję, że nie słyszycie żadnych trzasków. Powiem wam, on jest dobry, tylko on jest mega czuły. Okej, przestawiłem go na środek. I teraz albo nie będzie słychać ani klawiatury, albo myszki, ani myszki, albo będzie słychać i to, i to. Ho, ho, ale znając życie, to pewnie to drugie. Oh boy. Misiek? A, kurwa, misiek. Jakaś ręka. Och. Co to jest? Co to jest? Demotywatory? O. Okej. Dobra, póki... O, no co jest? Przecież tu powinien być misiek. Swoją drogą, jak tak patrzę po wzroście, to chyba jesteśmy jakimś małym dzieckiem albo niezłym pokurczem, bo to wszystko jest takie wysokie. A my tacy malutcy. No cóż.
Ach. Ale wiecie co, póki nie mamy żadnego miśka, to podejrzewam, że nie ma się czego bać. No oczywiście nasz główny bohater to kompletny idiota. To jest pierwszy misiek. Tak, to kompletny debil, ponieważ <laughs> ja bym śmignął za okno i raz, dwa stąd uciekł. Ale nie. Kolega lubi się bawić miśkami. Proszę bardzo. 2 na 8. Coś tam zbyt szybko idzie. He. O, 3 na 8, bez kitu coś tam zbyt szybko idzie. Powinienem wziąć, zajrzeć do sieci i po prostu <clears throat> rozejrzeć się w mapce, która jest na bank udostępniona w sieci. <gasps> Wyjście! Podwórko! Super. I rozejrzeć się, gdzie są mniej więcej te miśki. Na pewno bym wtedy zdobył więcej. Jezu, znowu się oglądam za siebie w pokoju, Boże. Ach, to znaczy, że się boję. 4 na 8. No naprawdę jeszcze jeden i będę szczęśliwy. Naprawdę jeszcze jeden i będę szczęśliwy. Tu jest w miarę spokojnie. Nie wydaje mi się, żeby tu coś na nas wylazło. Aha. Dobra, wchodzimy. Dobry. Przyniosłem usprawiedliwienie za poniedziałek, bo byłem chory. Psychicznie. Ale już mi lepiej. Ale już mi lepiej. Jezu, wcale mi nie jest lepiej. Jestem w opuszczonej szkole. Nie ma żadnych miśków. Ja pierdolę. No proszę bardzo, okno. Zamiast uciec, to ja chodzę po tych korytarzach. O Jezu, kochany. Wszedłem w któreś z tych wejść, no ale boję się. O Jezu, co ja robię? Co ja robię? Dlaczego ja to nagrywam? Dlaczego ja to nagrywam? Czy jest tu coś? Dobry, ja tylko po miśka. Widział pan mojego miśka? Wow! Przestraszyłem się tego trupa. Dobra. Cześć. Misiek! Super, i to będzie piąty. Wow, świetnie. Fajnie. Klik. 5 na 8. Super. 6, 7. What the fuck? Co jest? <laughs> Ah, bullshit. Bullshit. To jest nie fair, to jest naprawdę nie fair. Ach, przecież nie powinno tak być, no ale cóż, dobra. Gra jest trochę niedopracowana, przyznam, ponieważ nie powinno tak być, że ona nas tak losowo łapie w danych momentach. Ale cóż, 5 na 8. Ja jestem z siebie dumny, bo w poprzednich dwóch odcinkach było zaledwie 3 albo i 4 na 8, więc jest progres. Także chyba tyle. Trzymajcie się, nie odwracajcie się za siebie i miłych snów. Ho, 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 ho.
O.